Jednak może lepiej, jak zerwiemy ze sobą. Lepiej będzie, jak będziemy przyjaciółmi. Tak. No, będzie lepiej.
Co?
Będziesz, będziesz więcej zarabiała.
O.
Obiecuję, obiecuję, dużo zarobisz.
Och.
No, proszę cię.
No. Dobra.
Będzie wszystko dobrze, obiecuję.
Dobrze.
Nawet będziesz więcej zarabiała.
No.
To będzie lepiej. Wiesz, ja tu przemyślałem i
No dobra.
rozwód za... Ju, jutro będzie rozwód. E, mm, mam coś dla ciebie. To na uspokojenie.
Woda?
Tak, to na uspokojenie nie, i papierosy. To jest, to jest piwo. Tak, na uspokojenie. I jeszcze na uspokojenie to papieros. No i nawet drugi.
Ja nie palę.
Ale ja ci polecam. Dobra.
Dobra, to bym tylko jeden raz, w sumie jak dwa, no to tylko dwa razy w życiu to zrobię, ponieważ ja nie palę.
Dobrze. Okej. Okay. Mm. Pierwszy raz w ogóle palę w życiu. Ojej.
Ja, ja idę budować.
Okej, okej. Dobra. Muszę szybko rzucić to ohydztwo. Uf, dobra. Ale w sumie czuję się lepiej. Raz nie zaszkodzi, nie? Tak się zdarza. Dobra. Gdzie? Gdzie?
Trrr. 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 Co jest? Jestem w pracy. Przyjedziesz za dziesięć minut? Mhm, mogę przyjechać. Dobra, dzięki. dziesięć minut później. Puk, puk. Cześć, Karolinciu. Cześć. Może o tym nie wiedzieliśmy. Nie wiedziałam, że to jeszcze się powtórzy nasze małżeństwo. I co? Zerwałeś z nią? Tak, yy, zerwałem. A co tak kiwasz głową? Nie, patrzę się tylko na gwiazdy. No, ładna jest noc. Gdzie prześpimy? No, u ciebie, nie? No, może być, może być. Może być. A ogółem to yy, chciałbym powiedzieć... I ktoś jest za tobą. Kim jesteś? Ym, ym, surprise, motherfucker. Dobra. Yy, nie możesz być za mną. Hej, dzięki. W ogóle to... Nie wiem, kto to jest, jakiś obcy człowiek. Idź na bagno. <laughs> O ty kurde. Dobra, wiesz co? Idźmy stąd. Okej. Okej. Okay. To co mówiłeś? <clears throat> Chciałem powiedzieć, z kim masz dziecko. Powiem ci, że <clears throat> mam przez ten, miałam dziecko z, no, twoim bratem. Sprawdzam, ale nie bądź na mnie zły, bo ty te, też robiłeś. Nie? Ty też to robiłeś. No faktycznie. To chodź. Mam coś dla ciebie. Co tak masz dla mnie? A, zobaczysz. Chodź, chodź, mam dla ciebie pokój. Wynająłem z wujkiem gdzieś tam z bardzo długo.
Masakrycznie płaciliśmy cały czas na ten hotel do teraz. I nie zmieniło się nic z tego hotelu. Chyba że trochę tu śmierdzi. Trochę od sraki. Wujka, nie mój. Mhm, mhm. Chodź, mam dla ciebie piękny balkon. Możemy tu razem spać. Tu możemy... Patrz. Możemy tu patrzeć, widoki ładne. Zobacz. Mm. Ej, trochę to za dużo trochę tych całusków. No wiesz. Raz korzy śmierć. Mówię. A. Mm. Mm. Dobra. Y... Co dalej? Nie wiem. Y, otworzysz? No, proszę. Droga damy. Damy przodem. U, jaki przystojniak z siebie. No, żaden tam przystojniak. Kupię ci coś, okej? Co kupisz? Marcheweczki więcej, bo mnie na, nadal nie stać. Masz pieniążki. Pieniążki masz zarobione przeze mnie i marcheweczki, bo może zgłodniesz. No dziękuję. Proszę, proszę. Chwilę, tylko wrócę ze sklepu. Yy, już jestem, jestem, jestem. Już mam dla ciebie. Kupiłem w sklepie, może ci się bardzo spodoba. Misiek różowy. Taki dla dziewczyn. Weź sobie. <gasps> Dziękuję. Proszę bardzo. Ojej, ojej, ja za dużo tych buziaków, a, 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 a. O, trochę już za dużo tych całusków. Dobra, czekaj, mam jeszcze coś dla ciebie. Jeszcze coś masz? Już mi się, się mi tak spodobał, że szok. A, to nie wszystko. Mam jeszcze dla ciebie. Może ci się bardzo spodoba. Koronę. P- powinnaś być królową całego miasta. Naprawdę. Dawaj, za, dawaj mi to. Już, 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 spokojnie. Y, już ci to daję. <gasps> O, dziękuję. Dziękuję. Ojej, ja jest już za dużo tych buziaków. Też się pocałuję. Mm. Fajny prezent. Nigdy takiego fajnego prezentu nie dostałam. Dziękuję ci bardzo i powiem ci, że zerwałam mnie z tym twoim bratem. Ale i, słuchaj, żeby tego nie było mało, to Muszę coś sprawdzić, okej? Yy, no okej. O tak, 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 tak. Co się stało? Otwórz. Co się stało? Jestem w ciąży. Jak to w ciąży? Jak to? Jak to? Czekaj. Chwilę muszę otworzyć. Co jest? Yy, ja nie mogę. Jestem... Yy... Niemożliwe, że jesteś w ciąży. Naprawdę? Mhm. Będziemy szczęśliwi. Dokładnie. Jeszcze lepiej niż inne żony. Uhuhuhu. Mm. To będziemy znów szczęśliwi. Mhm. Nic złego nie będzie. Mhm. Widzowie, to będzie chwilowy koniec mm, dziesiątego odcinka Rodziny Debilów. Tak. Yy, chwilowy taki. Ok? Będzie kolejny sezon trzeci. Będzie sezon dopiero za dwa tygodnie czy za tydzień. Tak. Więc jeszcze macie trochę czasu do kolejnego sezonu. I co? Lecimy dalej. Pa, pa!